Identyfikacja przedmiotów. Czy to jest ekwipunku? Dobra, podpalmy sobie, nie, czy użyjmy
What is the point?
tej...
You haven't cast a spell on Belt yet.
No dobra, podpalmy go może, o. Zawsze grałem w Baldur's Gate'a magiem, ze względu na to, że uważałem, że znaczy to jest najlepsza postać, tak jak wojownik, ale uważałem po prostu, że inne postacie są nudne.
Good job. I'm now going to teach you how to memorize spells.
Otóż jakby to byłem małym szkramem tam, dla mnie wszystko wtedy było nudne. I tam raczej kombinowaniu załogą, naszą drużyną się nie bawiłem, tylko po prostu grałem tym magiem, nie interesowała mnie moja drużyna. A teraz wiem, że jednak tu jest parę klas, więc moją chciałem mieć taką bardziej pode mnie podpisaną.
Yeah? What do you want? Way ahead of you, boss.
Our quest is vain.
Coś on mówił. Cicho bądź. On coś nam powiedział. Kurczę, dziennik. Zadania, nie dobra, chodziło pewno o zapisywanie umiejętności, tak, zapamiętywanie. Tu mamy kulę, znaczy tą płonącą, migoczące barwy, o ile dobrze pamiętam. One powodowały, no właśnie, stratę przytomności. Tu jest ochrona przed złem, to jest bardzo dobre na magów. Dotknięcie magiczną barierę, porządź w sposób. Istoty złe lub powstające pod wpływem złego zaklęcia wykonują wszystkie ataki przy pochodnej to modyfikator -2. Wszystkie rzuty obrony pod atakiem wiadomo. To jest po prostu, że chyba nie może zostać zaatakowany przez wroga. Lustrzane odbicie to jest bardzo dobre. I szczęście. Osoba na szczęście przez najbliższe 3 rundy ma niesłychanie szczęście we wszystkim, co robi. Innym słowem, zyskuje modyfikator do wszystkich swoich akcji. Dobra, to weźmy sobie. I lustrzane odbicie. Więcej, o masz, zauroczenie, nie? Tak. To po prostu przejmujemy na jakiś czas kontrolę nad postacią. Okej, zrobiliśmy zapisy z tego. Możemy stąd wyjść. I o to, żeby się nauczyć, trzeba zrobić takie coś jak odpoczynek. <coughs> Otóż to zróbmy. Uraczy nas bardzo przyjemna grafika. I otóż ona jest zmienna od miejsca, w którym się znajdujemy. Poza terenem miasta w dwójce było to ognisko, obozowisko rozbite.
Good job. I'm now going to teach you how to learn spells. I have a flame arrow scroll.
A początek dwójki był właśnie w taki ala fajny loch zrobiony, że szczury przebiegały i tak dalej. Proszę pana wieczorem, szansa niepowodzenia, które oznacza w praktyce, że zwój zostanie zużyty. Zwój dostałeś. Pisanie magii. Udało ci się skopiować czarno-magicznej księgi. Dobra, dzisiaj mamy go.
Good job.
Po prostu identyfikować przedmioty.
Now I'm going to teach you how to identify items.
Oczywiście musimy mieć maga, który umie identyfikować.
Magical item, you won't automatically know what it does.
No, klikamy czar, zwój, zależy co mamy. Oczywiście mamy czar.
I mamy parametry specjalne, klasa pancerza plus 2, wymagania siła 12, waga 6. Nie może używać bla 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 bla. Prawie wszyscy poza tarczownikiem. Ok. O, mieliśmy jeszcze złej identyfikacji. Dobra. Przejdźmy teraz dalej. Będziemy robić sobie quick save, bo są bardziej sprawne.
If you want.
Now that you know everything about using mage spells, I'm going to introduce you to a cleric.
Skoro wiesz wszystko do magiem, z pewną kapłanką. Okej.
Her name is Bronwyn, and she'll be teaching you how to use cleric abilities.
Okay. To
Greetings and good will. I am Branwen, and I follow the ways of Tempest, god of war. I'm going to join your party.
nie kojarzę jej.
You cast cleric spells in the exact same way that you cast mage spells.
Tak, tylko że w przypadku maga wybieramy księgę maga, a tu się bać kapłańskie zwoje.
I'll refresh your memory in case you've forgotten.
Kapłan bardziej kieruje się w stronę, według mnie, w stronę takiej ochronno-leczniczą, chociaż ma nawet dobre takie czary jak zagłada. Otrzymują łatwiej do wszystkich swoich rzutów, czyli po prostu łatwiej go tam zapierdzielić. Leczenie lekkich ran. Mamy już jedno. Weźmy sobie jeszcze jedno. I druid zajmuje się również z przywoływaniem, tak jak magowie, tylko że oni przywołują siły natury, a magowie siły takie pozaziemskie. Panowie rozkazać istotę, by umarła? Usnęła. Aha. Nie, no to bez sensu. No to dlatego właśnie mówię, że to jest taki mag. Zbroja wiary. Przy zwykłymi magicznymi atakami. Weźmy sobie jedną. Przełamanie strachu, to jak będziemy nas chcieli tym. Ochrona przed złem też magowi się, temu się przyda. Laski w broń. Magiczny kamień, to po prostu, że leci kamień w stronę wroga. Sanktuarium. Przeciwnicy ignorują chronieniu osoby. Traktują, jakby była niewidzialna. Chroniona osoba nie może wykonywać żadnych bezpośrednich ofensywnych, no to bez sensu. Laski w broń. To może być dobre, jeśli chodzi o ofensywnego druida. Tu mamy kamienna skóra bodajże, nie, korowa skóra. To samo co twardnieje, życzącego. Klasa pancerza zwiększa. Tu mamy wybrane wszystko. Sam, jak jeszcze łaskę. Dobra, nie będę tutaj tych czytał umiejętności, bo jest ich naprawdę sporo. Olać to. Nauczyłem się, dzięki bardzo. Scen. Scenkę przyspieszamy. Ona nam teraz właśnie.
You haven't cast a spell yet.
Aha, dobra, no to ona ma odpędzanie umarłych właśnie jeszcze. Tak na szybko. Weźmy sobie może zbroja wiary. Pabam. Naszą postać, czy możesz sama ze sobą zagadać?
You haven't cast a spell yet.
Możesz. No jak, no rzuciłem.
Mam jakąś teraz broń. Maczugę, mam maczetę. Unieruchomienie bodajże to jest. To jest bardzo, bardzo dobre. Jest takie coś jak czas działania, czas rzucania, jest dobra. Psalm jest też chyba dobrą umiejętnością.
You haven't cast a spell yet.
Jak? Rzuciłem tej, kobieta. Dobra, masz. Szkieleta przywołamy bodajże. Tak, pokazuje co kastuje, fajnie. No i szkielet z grobu nam powstał. <gasps> Ja pierdolę, to nie jest zwykły szkielet, to jest szkielet wojownik. Wow.
You haven't cast a spell yet.
No jak nie? O to ci chodziło?
Good. Now I'll give you a short overview on how to memorize cleric spells.
Tada! No już zrobiłem to, kochana. Święte uderzenie. Przeklęta sfera, pozbawienie magii. No tak mówię, no nie chcę, kurczę, tutaj czytać, bo jest ich sporo. Po prostu będę w czasie grania.
Good job. Now, on to another
No odpędzanie, o właśnie, teraz dowiemy się o odpędzaniu nieumarłych.
skill in the cleric class is turning
Odpalamy to i z każdą chyba sekundą nieumarli otrzymują obrażenia. Albo umierają.
Good job destroying the skeleton. Now I'm going to introduce you to a surprise visitor.
Imoen.
It's your childhood friend, Imoen.
No właśnie, nasza przyjaciółka z dzieciństwa, Imoen. Złodziejka. Oczywiście, żeby nie było.
Huh? Top of my to-do list.
Idziemy do góry. Tylko ciekawi mnie, dlaczego właśnie nie mam... No, w sumie chyba nie było w Baldur's Gate jedynce dubbingu polskiego, chociaż w dwójce już był, z którego byłem bardzo zadowolony, podobał mi się. Aha, lewym, kurde, nie mogę się przyzwyczaić.
Way ahead of you, boss.
To będziemy pewnie się uczyli o...
Hey, how are things going?
A czy ona miała taką samą obrazek? Nie powiem. Dobra, będziemy to przyspieszali, bo to jest jednak samouczek.
So anyway, I'll start with the pickpocket ability.
Kradzieży kieszonkowej, bla bla bla. Ej, nie, wróć.
What you got? Yeah, I'll get right on that.
Przejdźmy do kradzieży kieszonkowej, która jest tutaj.
This way.
Zapierdzielimy mu coś. Powiodła się. I co mu zabraliśmy? Zabraliśmy mu perłę. Perła składa się z was argonitu, powoli nakładana ziarno piasku, bla bla bla. Taki opis tego. Pokrótce. Rozmawiajmy sama ze sobą.
Very good. Now I'm going to teach you how to detect and disarm traps.
Rozbrać pułapki. Oczywiście to jest jedna z lepszych spraw w grze, bo jest tych pułapek naprawdę dużo. Tu jest wykrywanie pułapek. I po prostu czekamy. Poruszamy się i czekamy. Tylko ta odpędza nieumarłych.
By Temple Shield!
Okej. O właśnie, wykryła pułapkę. Jak się jej pozbyć? Oczywiście złodziejstwem. Pułapka pozbawiona.
Good job. You should also know that when you're in detect traps mode, you'll also be able to detect secret doors and illusions.
Otwieranie zamków, ale weźmy sobie jeszcze wykrywanie pułapek. Bardzo dużo życia mamy w porównaniu do nich, aż 8. Widzimy, że pułapki nie ma. Otwarcie, udane, doświadczenie dla drużyny. Akwamaryn. Ej, no zabrała go. Pogadaj sama ze sobą.
Good job. The next ability I'm going to teach you is one of the most important a thief can do, the ability to be stealthy.
Jaki może złodziej? Krycie się? No to kryjemy się po prostu. No to kryjemy się, cyk, już jej nie ma. Porozmawiaj sama ze sobą.
All right. Now that we've finished experimenting with stealth, let's go to the last thief ability, the set trap skill.
Zostawianie pułapek. Bodajże było w specjalnych, jest zostawienie pułapek. Pułapka postawiona. Sami w nią wpaść nie możemy. Może ją tylko wpaść przeciwnik. Albo osoba zła, o nazwijmy to tak, zła, która ma czerwony okrąg.
Yeah? What do you want? Top of my to-do list.
You've been doing very well. Now I'm going to introduce you to two more party members, Minsc and Jaheira.
Tych pamiętam, a tego uwielbiam. Dlaczego go uwielbiam? No i zaraz zobaczycie. Już idzie. Ale młody. Jaheira to jest kapłanka, ale nie, to jest druid. Zmiennokształtny, o ile dobrze pamiętam.
Minsc and Boo!
Właśnie.
You forgot Boo!
No właśnie, ale widzę, że samouczek jest kropla w krople, jest taki jak w dwójce. Tak, właśnie. Minsc jest specyficzny ze względu na to, specyficzny ze względu na to, że on ma pod ręką, może mieć dwa tylko przedmioty, bo jego przedmiotem jest Bu. Bu jest to jego kompan, chomik. Paty chomik, choć Minsc uważa, że jest to miniaturka wielkiego kosmicznego chomika, jest raczej pewne, że jest to po prostu zwykły chomik. Oczywiście on nie daje nic, on po prostu jest i Minsc sporo czasu będzie się do niego zwracał. Coś tu było mowa o właśnie...
Huh?
Aha, tu jest mowa o tym. Z quick save'a. Zazwyczaj korzystałem z tego manewru jako mag, żeby być w środku.
Yeah, I'll get right on that.
You've done a fine job so far, but there is still more to come. You'll notice that when you have a group of characters selected, there is a list of party formation buttons on the bottom of the screen.
Ale teraz ze względu na to, że jesteśmy... Ze względu na to, że jesteśmy teraz może zabójcami, to nie kryjmy, że się w środku.
What you got for me this time?
Taka pozycja może być... I tak ogólnie zawsze będziemy się sami rozstawiali, więc to jest tam pół biedy. On coś nam mówił. Co nam mówiłeś?
All right then, enough lessons.
Sprawdzian. O, teraz pójdziemy, tak jak będzie, tak jak w dwójce, to pójdziemy do podziemi, tam będzie parę potworków.
Time for the test. I'm going to allow you entry to the basement.
I tam muszę zabić, przynieść jakiś tam mieczyk.
This is where your
Top of
O
final test is to
my to-do
ile dobrze pamiętam.
take place.
list.
No a czemu zacząłem samouczek, a nie normalną grę? Już wam mówię. Postać ze samouczka zostanie przeniesiona do gry. A co z tym idzie? Zostanie po prostu jej poziom zostanie zapisany i wszystkie raczej, o ile dobrze pamiętam, przedmioty, które miała, też przechodziły dalej, choć nie wiem, jak tutaj będzie. Bo rzućmy sobie czary. Nie, nie, rzuć jeszcze raz, bo to jest oplątanie, czy to jest ogólnie czar. Tutaj jesteś.
What is your command?
Masz jakieś przywołanie, coś? Nie, to ty zagraj nam psalma.
We're all doomed.
Ty może wejść za uroczenie tego. A ja spierdzielam w cień.
Yeah? What do you want? Way ahead of you, boss.
There could be traps down there. You should use my skills to find out if there are any. Remember that the trap invisible.
Pułapki są, to jest prawda.
Life is so hollow.
Nie chcę.
If you want.
Oczywiście nie chcę mieć włączonego AI, bo
Hello?
Our quest is vain.
Huh? Top of my to-do list.
Okej, ukryliśmy się, bo chcę zbackstabować frajera. Tada! Dobra. Padł. Rzut obronny przeciwko czarom 27, 27. Trzeba by coś zobaczyć tutaj. Czy coś tak...
We're all doomed.
Coś takiego, coś jak... Ileś musi być. Tak więc na 3 poziom kwestii, nie. Na każdy typ 3 poziomy to jest dodatkową rundę, dodaję kolejne nie. Rzut obronny specjalny. Dobra, tutaj jednak nie ma nic konkretnego. Ty wracaj. Imoen, gdzie jesteś? Tu jesteś, nie masz łuku? Nie masz, droga, łuku. Tu gdzieś jest pułapka, dlatego właśnie tak powoli się poruszam. Otóż teraz tą pułapkę zdemontujemy. Pułapka zdemontowana. Nasz kolega Kobold, o ile dobrze pamiętam? Kobold może iść się zająć przeciwnikiem. A my ruszymy tutaj.
What you got? Way ahead of you, boss.
Co to jest? Stop. Dobra, stop. Kurczę, czy ja chcę mieć te informacje o tych rzutach obrony przeciwko czarom? Czy to jest mi potrzebne? No nie, no po prostu ważne jest, że czy dostałem, czy nie. Opcje gry, interakcja, rzuty na trafienia, informacje o walce różne. Dobra. Gramy dalej. Gramy dalej, gramy dalej. Tylko teraz tak, Mińsk. Jesteś oplątany. Właśnie, oplątanie działa również na nas. Zapomniałem, zapomniałem, no ale bywa, tak?
Way ahead of you, boss.
Schowałem się? Nie, nie schowałem się.
Life is so hollow.
Jakąś umiejętność strzelecką masz? Masz. Kwas. Jahera?
By Tempest Shield!
Masz coś jeszcze ciekawego? Nie. Masz tylko błogosławieństwo. Dajcie na mojego. Niech sobie kastują.
Kurde.
Yeah? What do you want?
Błogosławieństwo jest obszarowe. Dobra, my jesteśmy niewidzialni.
Way ahead of you, boss.
Przejdziemy sobie po tych wszystkich miejscówkach, posprawdzając, gdzie jest jakiś przeciwnik. O właśnie, tu jest przeciwnik. Pach, dostał. 6 obrażeń, czyli jest na skraju śmierci, widzicie? Jednym strzałem z backstaba i prawie go zabiliśmy. Ok, przedmiot leży na ziemi.
'Tis something most unnatural here, and I want no part of it.
Coś mi tu dziwnie wygląda, jest mam ochoty brać w tym udziału. Dobra. Ciekawe, jak długo jeszcze mają zamiar te pułapki całe działać.
What is your command?
Tu jest łucznik, więc rusz na niego. Ty idź na niego. Wy wszyscy idź na niego.
Our quest is vain.
Huh?
Dużo tutaj rzeczy jest, o ile dobrze pamiętam. Tu jest przedmiot do zebrania. Tutaj jest na skraju śmierci koboldzik. Ok, skończyło się. Jestem z tego powodu bardzo zadowolony.
What you got for me this time?
Wykrywanie pułapek, cyk, quick save'ik i wio.
Yeah? What do you want? Top of my to-do list.
Pozbierajmy sobie wszystko. Zbierajmy, bo to jest... Cholera wie, nie pamiętam teraz właśnie, czy zostanie to przeniesione, czy nie. Tu coś będzie. Aha, tu jest zamknięte drzwi. Skórzana zbroja. Drzwi są zamknięte. Tą skórzaną to jest zbroja, przekażę Ksenowi identyfikacji. Ok, właśnie to chciałem zrobić. Ksen, proszę. Identyfikuj zwój. Klasa pancerza 7 przeciwko broniom kłującym i skórzana zbroja. No oczywiście dajmy ją naszemu koledze, znaczy nam. Zmienił nam się wygląd. Jakoś się zmienił, ale się zmienił. Ruszajmy dalej. Zobaczmy, tutaj jest coś. Wykrywasz nadal pułapki?
Do you want to tell me a story about trollops and
Wykrywasz.
Huh?
plugtails, please?
Yeah, I'll get right on that.
Nie, nie opowiem ci historii o królach i kapuście. Tutaj nie ma żadnej pułapki, nie ma. To zerknijmy. Zamknięte. Imoen.
I know nothing more, so leave me to go. I'm gone.
Otwarłaś? Tak. Różdżka. Zaraz znowu będzie informacja o...
This is a wand. You should give it to Zan and have him use an identify spell to figure out what kind of wand it is.
Dobra, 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 dobra.
Wands can be placed in your quick items.
Wiem. Identyfikowałem po prostu, spojrzę, patrzę na nią. Słup ognia. Dużo osób nie może używać. Szkoda, że nie mogę napisać w skrócie. Po prostu może używać mag na przykład, nie? Kapłan oczywiście może tego używać. Tak jakoś mi się skojarzyło.
What you got for me this time? Yeah, I'll get right on that.
Imoen, wykrywaj.
Good on you if you save the day.
Yeah? What do you want?
Nic nie wykryłaś?
Top of my to-do list.
Zamknięte. Imoen.
Back home, I'm gone.
Otwieram to, bo właśnie doświadczenie jest. A doświadczenie wiem, że na pewno przejdzie. Tego jestem Świetny, błyszczący miecz. Korzystaj z niego dobrze, gdyż na pewno jest zaczarowany. Buu, ma oko na takie rzeczy. Pamiętam jeszcze tą kwestię dialogową z dwójki. Czar. To jest miecz długi. Oczywiście my nie używamy miecza długiego i Moen niech używa jako drugą broń. Tu się możemy przełączać między tymi brońmi.
Huh?
Zapiszmy sobie i ruszamy dalej.
Yeah, I'll get right on that.
Imoen, pułapki.
What you got for me this time?
Tu jeszcze jakaś skrzyneczka jest. Wiem, że na pewno gdzieś jest coś typu jakiegoś
Way ahead of you, boss.
It is hardly worth the effort of trying.
kodu, żeby te drzwi otworzyć. Migoczące barwy w tą stronę. Tylko uważaj, bo... Dobra. Zostałem ja? Jestem zielony. Krycie się. Nie powiodło się, ale dobra.
Way ahead of you, boss.
Zabijmy go. Mińsk. Jesteś tu. Idź pomóż, żeby tam nie było tych... Zbyt dużo czasu nam to nie zajęło.
Yeah?
Jest naszyjnik.
What do you want? Yeah, I'll get right on that.
Naszyjnik Agnimani. O Boże. Agni czego? Agnimani? Kurde, co to jest? Zobacz, to ma biżuterię zwykłego bo za to patentów w innych cennych metali, w którego roku. Naszyjnik jest zawsze noszony na szyi i może mieć bardzo różne długości. Oczywiście możemy go założyć, mimo że nie daje żadnego efektu. Też ciekawa sprawa. Miksturka dodatkowego leczenia, czy po prostu miksturka lecznicza.
This is a potion of extra healing.
No, po prostu albo w ekwipunku, albo tutaj na pasku szybkiego wybierania możemy tą ją łyknąć. Tutaj jest pajączek.
We delude ourselves to think our pitiable band will stand up to our enemies.
Pajączek z palmy pajączka, czemu by nie? Pajączek lubi ciepło. O Boże, chyba bardzo lubi ciepło.
Huh?
Skoro nawet nie zareagował na to. Pająk upiór. No prawie padł.
Top of my to-do list.
Tutaj coś jest? Jest. Przywołanie potwora. Możemy Ksana nauczyć tej zdolności.
A scroll of monster summoning. You should have me learn the spell.
Nie wiem po co w sumie, ale jak chcesz. Możemy go teraz nauczyć w księdze. To zaklęcie poziomu trzeciego. Oczywiście jest to o wiele lepsze niż zauroczenie, według mnie.
What you got for me this time?
Zapiszmy. Sen był pod jakim przyciskiem? Nie ma po prostu przycisku. O, właśnie widzicie? Jest już inny wygląd. Bardzo creepy, według mnie. Ale jest.
Yeah, I'll get right on that.
Tu jeszcze chyba coś powinno być. Nie ma nic. Jest. Beczułka. Idź. Huntterr. Huntterr. I co jest w skrzyneczce? I widzicie, tak jak mówiłem, jest klucz do skarbca. Teraz możemy iść do skarbca. I skarbca co wyciągniemy? Otóż pewne przedmioty. Pabam. Skrzyneczka. Weźmy Imoen.
I'm gone.
Niech wykrywa.
Nie ma nic. Skrzynka powinna być otwarta, jednak otworzyliśmy ją. Znaczy był potrzebny klucz do otwarcia drzwi do skarbca, no raczej skarbiec nie powinien być zamknięty. W sensie cała skrzynia. O Boże, jakieś badziewie. Dobra.
Yeah? What do you want? Yeah, I'll get right on that.
Wykonaliśmy wstęp, czyli naszego samouczka. Wyjdźmy. Otóż właśnie o ten kamień chodziło naszemu pas.
Yeah, I'll get right on that.
Czemu pas się nazywa? To nie jest pas. No i tak właśnie zakończył się samouczek Baldur's Gate. Oglądajmy cały filmik. Wstęp.
No, you can't. I will be the last. And you will go
Twarde lądowanie miał koleś. Wrota Baldura. Jo. I zaczynamy. Jeden gracz. Nowa gra. Tworzenie, import. Zapisana gra. Huntterr Let's Play. Dalej. Huntterr. Gotowe. Wszystko jest. Wygląd jest taki sam, jak mieliśmy w poprzednim, ale weźmiemy sobie mniejszą część, może taką złotawą. Głos mieliśmy oczywiście ten.
You got this coming!
Imię zostaje bez zmian. Akceptacja. Biografię możemy oczywiście zmienić. Możemy sobie napisać własną biografię, więc dla lubiących nic trudnego. Wszystko się zgadza, wszystko się zgadza. Akceptacja.
Nestled atop the cliffs that rise from the Sword Coast, the Citadel of Candlekeep houses the finest and most comprehensive collection of writings on the face of Faerun. It is an imposing fortress kept in strict isolation from the intrigues that occasionally plague the rest of the Forgotten Realms. It is secluded, highly regimented, and it is home. Within these hallowed halls of knowledge, your story begins. You have spent most of your 20 years of life within this keep's austere walls, under the tutelage of the sage Gorion. Acting as your father, he has raised you on 1,000 tales of heroes and monsters, lovers and infidels, battles and tragedies. However, one story was always left untold, That of your true heritage. You have been told that you are an orphan, but your past is largely unknown. Lately, Gorion has been growing distant from you, as if some grave matter weighs heavily on his heart. You have asked about his concerns as gently as possible, but your queries have been in vain. Your sole comfort is the knowledge that he is a wise man, and you know he will tell you when the time is right. Nonetheless, his silence is troubling, and you cannot help but feel that something is terribly wrong. Today, Gorion has appeared more agitated than ever, and now he has uncharacteristically interrupted your
Dobra. Nie musisz mi czytać do końca. Już przeczytałem szybciej niż ty. O, w końcu, dobra. Zrobimy sobie zapisik, jeszcze jeden zapisik. Huntterr Let's Play nadpisane. No i pierwszy odcinek skończymy w tym miejscu. Kolejne zakątki tego w ogóle miasta, w którym się znajdujemy, jak ono się nazywało? Candlekeep. Odwiedzimy w następnym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek, jak i seria przypadną Wam do gustu. Odcinki będą trwały mniej więcej może tak 30, nawet do godziny. No i chyba to tyle na początek. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Tymczasem hej!